Rafał Patyra, witam i zapraszam na Sport Telegram. Uff, było ciężko, ale znowu się udało. Polskie siatkarki po raz kolejny zafundowały nam prawdziwy dreszczowiec. W pierwszym meczu Pucharu Wielkich Mistrzyń pokonały Japonki trzy dwa.
Przed wylotem do Japonii trener Niemczyk przewidywał, że
Pierwszy mecz z Japonią będzie już decydował o tym, czy jedną nogą na pudle będziemy.
pudło, czyli podium, coraz bliżej. Nasza reprezentacja mimo sporych problemów uporała się z ekipą gospodarzy turnieju. Mistrzynie Europy przegrywały już jeden dwa, ale doprowadziły do tiebreaka, w którym odniosły po piątym meczbolu zwycięstwo piętnaście dwanaście.
Po pierwszym secie miałyśmy problemy z, z przyjęciem. W trzecim i w czwartym, w piątym secie zagrałyśmy zdecydowanie lepiej. Mogłyśmy zagrać naszą, naszą siatkówkę, nasze, nasze, naszą grę kombinacyjną i wydaje mi się, że to zadecydowało o tym, że wygrałyśmy.
Jutro Polki zmierzą się z Brazylijkami, które dziś wygrały z mistrzyniami olimpijskimi Chinkami trzy dwa.
Parasol i rękawiczki. Tak powinno wyglądać wyposażenie reprezentanta Polski w piłce nożnej. Po oberwaniu chmury w meczu z Ekwadorem w Barcelonie w Ostrowcu Świętokrzyskim może na kadrowiczów czekać śnieg. Żeby nie zmarznąć, szansę gry przeciwko Estonii dostanie każdy z siedemnastu powołanych zawodników.
Na grze zależy zwłaszcza Jerzemu Dudkowi. Po kontuzji łokcia nie ma już śladu, ale bramkarzowi Liverpoolu brakuje ogrania.
Wróciłem, walczę o miejsce w składzie. Jeżeli zobaczę, że nie mam równych szans na rywalizację w swoim zespole, będę musiał pomyśleć o przeprowadzce, bo w takiej sytuacji oczywiście nie mogę jakby spokojnie przygotować się również pod kątem Mistrzostw Świata.
Do mundialu Dudek przygotowywać się już może w barwach Benfiki Lizbona. Występ przeciw Estonii jest szansą także dla innego Polaka grającego w Lidze Mistrzów. Do tej pory Marcin Adamski z Rapidu Wiedeń zagrał w biało-czerwonej koszulce tylko dwa razy.
Ciężko mówić o jakimś powrocie. Można powiedzieć, że to jest taki jakby powtórny debiut, a zarazem szansa, którą dostałem, którą należałoby wykorzystać.
Dzień przed meczem kadrowicze mieli jeden trening. Nikt nie narzeka na urazy. Wszyscy są gotowi do gry.
Jeszcze niedawno Grzegorz Piechna biegał po czwartoligowych boiskach.
Teraz jestem w pierwszej lidze.
Piłkarz Korony Kielce jest jedynym debiutantem w kadrze Pawła Janasa. Co przed swoim pierwszym występem w reprezentacji powiedział nam popularny Kiełbasa? O tym w piłkarskim studiu Dwójki jutro o dwudziestej dziesięć przed meczem Polska-Estonia.
Gdy jedni startują do międzynarodowej kariery, inni wieszają buty na kołku. W takiej sytuacji jest były kapitan reprezentacji Tomasz Wałdoch. Obrońca Schalke zerwał ścięgno w stawie skokowym i nie zagra do końca sezonu. W przyszłym zajmie się najprawdopodobniej szkoleniem młodzieży.
A co znaczy zdolna młodzież, przekonali się kibice Odry Wodzisław. W jedynym dzisiejszym meczu rewanżowym jednej ósmej finału Pucharu Polski Odra pokonała Amikę Wronki trzy dwa. Dwa gole dla gospodarzy strzelił siedemnastoletni Maciej Korzym. Agata Wróbel nie zdobędzie medalu Mistrzostw Świata w podnoszeniu ciężarów. W rywalizacji kategorii plus siedemdziesiąt pięć kilogramów Polka była dopiero piąta.
W stolicy Kataru Dausze Agata Wróbel zaliczyła łącznie dwieście siedemdziesiąt pięć kilogramów. Mistrzyni świata Miran Yang z Korei Południowej była aż o dwadzieścia pięć kilogramów lepsza. Na podium stanęły ponadto Chinka Mu i Amerykanka Heward. Dziewiąta była Magdalena Ufnal. Mało optymistyczne wieści docierają również z Mistrzostw Świata Pięściarzy. W chińskim Mianyang z Polaków szansę na medal zachowuje już tylko Krzysztof Szot. Nasz reprezentant w kategorii lekkiej pokonał Wenezuelczyka Gomeza i awansował do drugiej rundy. Z turniejem pożegnali się dziś Andrzej Rżany i Artur Zwarycz, dzieląc los Maszczyka i Zimnocha. Kibice w Chinach mogą również podziwiać najlepszych tenisistów świata. Na rozgrywanym w Szanghaju turnieju Masters Cup drugie zwycięstwo odniósł Roger Federer. Broniący tytułu Szwajcar pokonał w trzech setach Chorwata Ljubicicia i zapewnił już sobie awans do półfinałów.
Koszykarze Śląska znów lepsi od Holendrów. W Pucharze Europy FIBA wrocławianie po raz drugi wygrali z zespołem M P C Capitals Groningen, tym razem siedemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć, a występujący w Pucharze U L E P Anwil Włocławek uległ Asvel Villeurbanne czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt jeden. To wszystko w dzisiejszym Sport Telegramie. Za chwilę pogoda, także dla Ostrowca Świętokrzyskiego, gdzie jutro mecz z Estonią. Zapraszam w imieniu Magdy Libiszewskiej. Ja dziękuję, do zobaczenia.